Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Państwa. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy złota zabraknie, albo o tym, kiedy złota zabraknie. Przedstawiam Państwu Michała Teklińskiego, eksperta rynku złota.
Ze mną jest Marta Dębska, pasjonat kruszców.
Proszę Państwa, czy złota zabraknie, albo kiedy złota zabraknie i co mamy na myśli, mówiąc, że złota zabraknie? Czy zabraknie tego złota, które możemy kupić, czy tutaj mówimy o tym złocie, które możemy wydobyć? Bo złoto samo w sobie jest rzeczywiście złożem, bogactwem naturalnym i w tym sensie, gdy myślimy o wydobyciu, faktycznie można powiedzieć, że złota zabraknie.
Tak, to nie ulega żadnej wątpliwości. Na pewno złota zabraknie, tego złota, które jest zakopane głęboko w ziemi lub na dnie oceanów. Tego złota na ziemi z pewnością zabraknie, więc w którymś momencie dojdziemy do takiego momentu, że już nie będzie skąd brać tego nowych zasobów kruszcowych, nie będziemy mogli odnaleźć.
Z tego zresztą bierze się siła złota, rozumianego jako forma lokowania, oszczędzania kapitału, czyli tej fizycznej formy sztabek i monet, ponieważ właśnie nie da się go doprodukować, ono jest naturalne i w ten sposób naturalnie jego dostępność jest ograniczona. Z tego bierze się jego siła, z tego bierze się również jego wartość. Kiedy wobec tego szacuje się, że te złoża, które są jeszcze dostępne, nowe złoża, się wyczerpią?
No, to oczywiście są tylko i wyłącznie szacunki, nie wiemy tego dokładnie, nie jesteśmy w stanie tego policzyć, bo mimo że całą ziemię mamy niejako zmapowaną, wiemy, gdzie tego złota możemy się spodziewać, że je znajdziemy, no to te złoża, które gdzieś na dnie oceanów prawdopodobnie są jeszcze bardzo mocno niewyeksploatowane. Nie wiemy dokładnie, ile tego złota tam jest. Wiemy, że jest, natomiast nie wiemy ile. No, według Światowej Rady Złota te złoża wystarczą, nowe złoża, czy te złoża, z których korzystamy, wystarczą nam do mniej więcej, zakładając taki poziom wydobycia, jaki jest w tej chwili, gdzieś w okolicach 2040-50 roku rzeczywiście tego złota może nam zabraknąć.
To rzeczywiście już bardzo, bardzo niedługo.
Świeżego złota.
Można powiedzieć, że właściwie już teraz tych nowych odkryć, nowych złóż, tej takiej gorączki złota, gdzie możemy poszukiwać łatwo dostępnego złota, no już jest coraz mniej, tak? I właściwie to wydobycie nowych miejsc, nowych odkryć, no w ostatnim czasie nie ma takich spektakularnych, prawda?
Nie, nie ma i pewnie nie będzie, bo jak mówię, to już mniej więcej dzięki nauce, dzięki badaniom i tak dalej, mniej więcej wiemy, gdzie to złoto się znajduje. W związku z tym odnalezienie jakichś wielkich złóż jest raczej mało prawdopodobne. Można odnaleźć zupełnie nowe, powiedziałbym, mikro złoża, takie jak zresztą na Dolnym Śląsku całkiem niedawno. Mówiono o tym, że być może tutaj na Dolny Śląsk przyjdzie gorączka złota, ale tego złota jest tam mniej więcej 1 tonę.
Gorączka złota.
co jest w gruncie rzeczy takim bardzo małym złożem, wręcz powiedziałbym mikroskopijnym. Jeszcze nie wiadomo, jak to złoże jest głęboko zakopane, w związku z tym do wydobycia jeszcze tutaj rzeczywiście sporo, sporo brakuje. Natomiast faktem jest, że takich gorączek złota jak w Australii, jak kiedyś w Stanach Zjednoczonych, no na pewno nie możemy się spodziewać.
Czyli te złoża, które mamy w tej chwili, albo są już trudno dostępne i wydobycie byłoby po prostu bardzo kosztowne i po prostu średnio opłacalne, albo są to złoża niewielkie. Większość dużych, dostępnych, wygodnych i takich rentownych do wydobycia złóż mamy już odkrytych i rzeczywiście od dawna już z nich czerpiemy. Czy to oznacza to ograniczenie złota i to, że tak niedługo już według Światowej Rady Złota tego nowego, świeżo wydobywanego złota zabraknie lub będzie jego wydobycie bardzo utrudnione i bardzo kosztowne? Czy to znaczy, że złota na rynku w postaci sztabek i monet, tego, które wybieramy po to, żeby zabezpieczyć nasz majątek, po to, żeby lokować nasze oszczędności, czy tego dostępnego złota też zabraknie w tym samym czasie?
Nie, oczywiście nie, bo złoto ma tą, i tak jak powiedziałaś na początku, na tym polega też siła złota. Złoto, tak na dobrą sprawę, całe wydobyte złoto, które wydobyliśmy w całej historii ludzkości, ono cały czas jest w obrocie i to bodajże chyba w 90%, być może nawet ponad 90% całego wydobytego złota jest cały czas używane przez nas w jakiejś formie. Właśnie robimy z niego albo sztabki, albo robimy z niego biżuterię, albo używamy go też w jakiejś części w przemyśle, albo różnego rodzaju innych zastosowaniach możemy złoto spotkać. I cały czas złoto staramy się odzyskiwać, staramy się go nie tracić. To ja kiedyś, to taka krótka anegdota, byłem kiedyś u jednego z producentów złota, który pokazał mi, w jaki sposób odzyskuje złoto. Złoto, do którego byłem przyzwyczajony, to takie właśnie stara biżuteria, która jest przytapiana i z niego są robione nowe sztabki. I nagle przechodzę przez jakiś taki magazyn, w którym jest pełno jakichś dywanów i tak dalej. To trochę mi nie pasowało jednak do jakiejś rafinerii. W związku z tym pytam, po co wam te dywany, bo tutaj widzę, jest posadzka dosyć twarda, nie chodzicie tu po dywanach. A oni powiedzieli mi wprost, że to są dywany czy wykładziny z warsztatów jubilerskich, z różnego rodzaju firm, które obracają złotem, bo zawsze w momencie obróbki trochę tego złota gdzieś spada na podłogę. I to złoto zgromadzone w takiej wykładzinie jest do odzyskania i jest go wcale nie mało. W związku z tym im opłaca się skupować nawet te stare, czy odbierać te stare wykładziny po to, żeby właśnie to złoto z tego odzyskać. W związku z tym to pokazuje, jak bardzo jesteśmy również zaawansowani w tym procesie odzyskiwania złota. W związku z tym złota w obrocie na ziemi nie zabraknie de facto nigdy.
To musi być rzeczywiście królewski dywan, prawda? Taki z opiłkami złota. Myślę, że faktycznie wartościowa rzecz. Można je odzyskać, albo można taki produkt też wystawić, prawda, na sprzedaż jako po prostu wzbogacony złotem. Wszystko, co jest wzbogacone złotem, od razu nabiera wartości. Nie mówię tylko o biżuterii, prawda, ale też o kosmetykach, o innych produktach, do których szeroko stosuje się złoto. Więc to złoto rzeczywiście rozpala wyobraźnię. Mamy go ograniczoną ilość, dlatego jego wartość jest stała, stabilna i doskonale zachowuje się w czasie, to też dlatego po ten królewski kruszec od dawna sięgamy. Rzeczywiście musimy liczyć się z tym, że go zabraknie i pewnie im bliżej tej daty, im więcej wiadomości na ten temat o niedostępnych złożach, o utrudnieniach w wydobyciu, tym pewnie możemy spodziewać się rzeczywiście, że to zainteresowanie będzie rosło. No i jakie pytanie jest, jak to będzie wpływało na cenę tego złota w obrocie takim już, można powiedzieć, na rynku, tak?
No, z pewnością jakby zakończenie możliwości wydobycia odbije się na rynku i na cenie rynkowej złota, to nie ulega wątpliwości. Jak to się odbije i jak bardzo mocno, jak bardzo będzie to rozłożone w czasie, tego nie wiemy, ale zakładam, że no nie będzie to też taki proces radykalny i punktowy, to znaczy nie będzie tak, że któregoś dnia wstaniemy i okaże się, że tego złota wszystkie kopalnie się zamknęły, wszyscy, nawet tacy mali wydobywcy tego złota nie będą pozyskiwać. To nie będzie kwestia jednego dnia, to raczej będzie proces rozłożony. W związku z tym ta cena również będzie, ta reakcja na cenę będzie również rozłożona w czasie, więc nie należy się spodziewać takiego radykalnego jednego punktu, który spowoduje, że zobaczymy taką gwałtowną reakcję. Natomiast, no, wiecie Państwo, żyjemy też w takim okresie, gdzie rozwój technologiczny powoduje, że mamy coraz więcej różnego rodzaju narzędzi, potrafimy robić coraz więcej, potrafimy również sięgać po rzeczy, o których wcześniej nawet nie myśleliśmy. I jeśli będzie tak, jeśli rozwój technologiczny na to pozwoli, no to my również będziemy poszukiwali nowych złóż. Skoro nie będzie ich na Ziemi, to trzeba będzie poszukać ich poza Ziemią. I to wiemy na pewno, że złoto również, złoto nie jest tylko i wyłącznie metalem, który występuje na naszej planecie, ale występuje również po prostu we wszechświecie, na innych planetach również, na różnego rodzaju innych ciałach niebieskich. W związku z tym, jeśli rozwój technologiczny na to pozwoli, a wszystko na to wskazuje, bo prace, jeśli chodzi o przemysł kosmiczny, są bardzo zaawansowane i jest to taka dziedzina gospodarki, która się bardzo, bardzo mocno rozwija teraz, no to my w końcu wsiądziemy w te rakiety i polecimy, żeby kopać złoto być może na jakiejś planetoidzie.
Czy myślisz, że będziemy to złoto ściągać na Ziemię, Michał, jak już je wykopiemy rzeczywiście? Czy to jest taka bardziej ciekawostka, żeby sprawdzić, gdzie jeszcze to złoto jest, jak inne planety są podobne do Ziemi i jakie mają złoża naturalne, zasoby, które można też stamtąd wydobywać? To pewnie dotyczy nie tylko złota, ale też innych zasobów, w których mamy ograniczone możliwości na Ziemi. Czy to rzeczywiście jest realne, że będzie się to opłacało i będziemy je z kosmosu ściągać? Będzie można powiedzieć, że ja mam tutaj wspaniałe złoto z RPA, a ja mam wspaniałe złoto z kosmosu.
No, trudno mi to sobie wyobrazić na razie oczywiście, że będziemy mogli jechać z takim małym wagonikiem i tym wagonikiem wrócić sobie pełnym, wypełnionym kruszcem. To jest jeszcze taki, powiedziałbym, bardzo fantastyczny element tej całej opowieści. No ale pewnie gdzieś tam koniec końców nie można tego wykluczyć w jakiejś perspektywie, no może rzeczywiście nie 10-20 lat, prędzej tego, czy 30.
30, no bo jeśli mówimy tak, że kiedy miał się te złoża tutaj zakończyć
No pewnie nie, tym bardziej, że pewnie za 30 lat to być może dzięki różnego rodzaju zabiegom i fantazji niektórych wynalazców uda nam się rzeczywiście może dolecieć do Marsa, komuś, jakiemuś człowiekowi mam na myśli, komuś i wysiąść być może na Marsie.
i wydobyć tam złoto?
No myślę, że nie będzie to pierwsza potrzeba, po którą ludzie tam pojadą, natomiast no, w jakiejś perspektywie bardzo długoterminowej rzeczywiście może nam się uda co nieco pościągać, może nie będą to górnicy, ludzie górnicy, którzy będą wykopywać to złoto, ale raczej, nie wiem, jak już tak daleko poszliśmy, to być może jakieś androidy, które będą za nas to złoto kopać. Natomiast no, w jakiejś szerszej perspektywie pewnie jest to możliwe, natomiast no, na pewno nie w krótkiej, której moglibyśmy tak powiedziałbym taką racjonalną wyobraźnią ogarnąć. To raczej nie. Prędzej tego złota rzeczywiście zabraknie na ziemi i będziemy żyć z tym złotem, które jest w tej chwili w obrocie, które do tej pory udało nam się wydobyć. A w przyszłości, no kto wie, no to tego bym na pewno nie wykluczył.
Rozumiem. A jakieś inne perspektywy? Syntetyczne złoto? Czy to w ogóle ma sens?
No nie no, złoto to złoto. Syntetyczne złoto to nie złoto.
Rozumiem. Czyli złoto, jak patrzymy na nie jako na bogactwo naturalne, jako coś, co jest ograniczone, z tego bierze się jego wartość i tak widzimy, że w niedługiej perspektywie już tego nowego złota zabraknie, ale to nie oznacza, że dostępność w postaci sztabek czy w postaci biżuterii skończy się w tym samym momencie. Dość długo będziemy obracać jeszcze tymi naturalnymi zasobami i będziemy je odzyskiwać z dywanów i nie tylko, aby ono krążyło i spełniało swoją funkcję, zarówno tą estetyczną, jak i tą lokacyjną, czyli zabezpieczało nasz majątek w czasie. Nie tylko zresztą złoto, ale tu pewnie też dlatego rozszerzenie o kolejne kruszce, takie jak srebro, takie jak platyna, którym zainteresowanie też rośnie i też o na przykład diamenty, które mają wiele cech wspólnych, prawda, ze złotem, no ale to też nam poszerza katalog możliwości zabezpieczania w trwałych, naturalnych dobrach naszego majątku. Więcej na temat złota, więcej na temat diamentów zapraszam na blog, na goldenmark.com oraz na akademię, akademia.goldenmark.com, gdzie nasze webinary w trochę dłuższej formie można zarówno o złocie, o diamentach, jak i o srebrze.
Mhm.
Także polecam, jeśli Państwo chcielibyście zgłębić ten temat trochę bardziej niż tylko tą taką dzisiaj zajawkę trochę geologiczną. Natomiast złoto, o którym my przede wszystkim myślimy, to, które jest wydobyte, czy to, które jest w obiegu, albo czasem jest i odzyskiwane z dywanów, jak mówił Michał, to przede wszystkim złoto w formie sztab i monet.
Tak. Złoto, które mamy w tej chwili, dzisiaj, które będziemy mieli wydobyte z ziemi, ono tylko i wyłącznie będzie zmieniało swoją formę de facto. Będzie przechodziło z jednej w drugą, natomiast dalej z nami będzie i będziemy je zawsze próbowali odzyskać i tak dalej. Więc ono będzie zachowywało swoją wartość. Zdecydowanie tym różni się też od innych metali, tak? Na przykład od srebra. Ale w tym jest bardzo podobne do diamentów, bo diamentów nie wyrzucamy, diamentów się nie pozbywamy, diamenty trzymamy, one też trzymają wartość. Mówię o prawdziwych diamentach. Pytałaś.
Również nie o syntetyczny.
Również nie o syntetycznych. Oczywiście, że tak. To jest dobro naturalne, które pozwala nam rzeczywiście nasz majątek przenosić w czasie i zachowywać jego wartość. Złoto, diamenty, w jakiejś części też inne metale, to są takie elementy, takie trwałe, aktywa, które po prostu z nami będą i będziemy nimi tylko zmieniać, być może troszkę w przypadku diamentów. Oczywiście będziemy je raz mieli w biżuterii, raz będziemy je trzymać, po prostu zupełnie osobno, natomiast zawsze z nami po prostu będą.
Z nami, z kolejnymi pokoleniami można powiedzieć, że to takie wartości dla przyszłych pokoleń również.
Pokoleń.
Mimo iż wkrótce ich zabraknie, to zarówno dla nas, jak i dla przyszłych pokoleń doskonale sprawdzą się jako forma zabezpieczenia majątku. I tym akcentem myślę, że zakończymy na dzisiaj. Zachęcamy do tego, żeby zgłębić wiedzę na blogu i na stronie Akademii. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.